Cześć kochani, witam bardzo serdecznie. Nie, dzisiaj wszystko po prostu pod górę. Pod górę od rana. To jak wibrujesz od rana, jakie masz jakieś emocje, nakurwiasz czymś w głowie, to później jest taki cały dzień. Jeszcze teraz przed chwilą też znowu sytuacja się powtórzyła. Idę w las. Chce mi się siku, gdzieś tu zaparkowałam, musiałam wyjechać poza dom, odpocząć. Nie chcę, żeby nikt do mnie nic mówił, naprawdę potrzebuję takiego wyciszenia, bo idzie zwariować. Ja chciałabym w spokoju coś powiedzieć i nagrać, a wczoraj nie nagrywałam. A przed chwilą nagrywałam, tylko co, samochód w tle, ja jakby nie chcę pokazywać numerów rejestracyjnych, nie chcę pokazywać loga. Nie to, że ja bym nie mogła, bo mnie to jest naprawdę wszystko jedno, tylko że może firma sobie nie życzyć, albo kiedyś sobie zażyczy, albo coś, to nie ma problemu, chociaż dużo osób wie. Ale po co? Także znowu wpierdoliłam się w las, bo chcę być na łonie natury i coś powiedzieć. Jednocześnie chyba poszukać miejsca do siku, no bo co mam zrobić? Nie, dzisiaj to naprawdę nerw. A tamten filmik jak nagrywałam, to chciałam się położyć na kocu. Kurwa, ktoś tu srał, bo papier leży i widzę. No, najlepiej blisko ulicy i... Kurwa, no nie ma tu gdzie, nie ma. I tam chciałam położyć sobie śpiwór, wzięłam ze sobą specjalnie jasieczek, mówię, poleżę, nagram sobie z pozycji leżącej, ale tam albo mrowisko, albo nie wiadomo co. Dobrze, w to mrowisko się nie wpierdzieliłam z tym swoim kocem, ale i tak mrówki do kolan łażą. Nie wiem, co to jest za wysyp. I nie może człowiek poleżeć, nie może się wychillować, nie może, nie może. A gorąco, upał i wszystko mnie dzisiaj irytuje. Wczoraj nie nagrywałam, bo to był taki też dla mnie sonny dzień, bo i na tym poście i tak chciałam przestać palić i niepotrzebnie wszystko naraz. Dzisiaj stwierdziłam, że jednak zapalę, nie chcę wszystkiego robić naraz, bo zaraz jedno i drugie w pierony rzucę. A tak to chociaż po kolei, jak to mówi nie jedna książka. Małymi krokami, małymi krokami do celu. Ale co chcę powiedzieć? Jezu, nie wiem, gdzie tu kurwa iść, w którą tu stronę iść. Znowu tutaj samochód, wszystko tak tu postawiłam. Nie, nie wyszczę się. Chyba że znajdę gdzieś jakieś krzuny. I chciałam, o, no chciałam kręcić w poprzek, żeby było widać. To chuj, będzie tak. Będzie tak znowu. Dwa cienie po bokach. No trudno. No trudno. Ciężko jest, kochani, ciężko jest na tym poście. Kurwa, niech mówią sobie, co chcą. Zajebiście. Niektórzy może, ja nie wiem, nie mają jakichś innych tam nawyków czy palenia czego innego, nie wiem. I tak zajebiście na warzywkach. Ale na warzywkach jest zajebiście, jak z olejem polejesz, albo sobie orzechy pokąsasz, albo sobie tam w inny sposób dogodzisz. No bo to już chrupiesz, tu coś robisz, to jest wiele warzyw i strączkowych i innych, które są zajebiste. A tu tylko pomidor, ogórek i przeplatasz, kurwa. Przyszłam do domu, to co? No wrzuciłam cukinię dwie na gar, wody i tą. Może zamknęłam samochód.
Wody i co? Sól, pieprz, co tam chcecie, aby szybko. Ja chciałam to szybko ugotować, zmiksować i zjeść. Zaraz bym miała baterię na wyczerpaniu. Nie, no coś mi dzisiaj po grudzie, po grudzie. I co? I tą szybko zupę zjadłam. Aczkolwiek no mam cały czas zachcianki, no bo to, no co to taka zupina? Powinnam sobie coś ugotować, coś przygotować, parę posiłków tych z warzyw dozwolonych i owoców, co. Ale po co? Nie ma czasu, oczywiście wszystko ważniejsze. Wszystko ważniejsze i człowiek się frustruje. I wszystkiego dużo. Także no nie jest łatwo. Nie jest łatwo, no. Wiem, że na wodzie by było jeszcze trudniej, bo ten, co na wodzie, to by powiedział: weź morda, zamknij się, co ty wiesz o wodzie. Chociaż ja byłam 5 dni. Może krótko, może nie, ale pamiętam, że marzyłam wtedy o kawałku jabłka. I to tak punkt siedzenia od punktu, punkt widzenia od punktu siedzenia. Na wodzie chce się jabłka, a na poście Dąbrowskiej chce się oliwy i albo chociaż kawałek chleba. I to tak jest. O, tu jest jakaś fajna dróżka. Może tam gdzieś za krzok pójdę. Za krzok. I co, wracając do tej numerologii, tak się ładnie nagadałam na tamtym odcinku, ale nie, no nie wstawię, no nie wstawię. No nie mogę. Tak się nagadałam, bo chciałabym wszystko powiedzieć, a jako że ja trójka z całości, chciałabym wszystko na raz i może chaotycznie, ale tak się nie da. Bo mówię, większość z Was, dużo ludzi się teraz numerologią interesuje i większość ludzi też wie, jaką jest wibracją ogólną, czyli jaką jest liczbą czy cyfrą ze wszystkich liczb w dacie urodzenia. Bo możesz być, jak sobie sumujesz, weźmy szybko, 1 stycznia niech będzie, 1 stycznia 1975 niech będzie, 1 plus 1, 2, i 1, 3 i 9, 12 i 7, 19 i 5, 24, czyli wychodzi z całości, sobie sumujecie swoją datę urodzenia i tutaj w tym przypadku wychodzi szóstka. Z 24. Nie będę teraz się rozkminiać na temat podliczby, bo to, mówię, tego jest dużo, o wszystkim by gadał dużo, ale załóżmy, że jesteście szóstką i sobie wyczytacie, że jesteście szóstką i sobie myślicie, czytacie tam rodzinna, taka śmaka i owaka i zajebiście. A na przykład nie jak w tym przypadku, bo tutaj jest jedynka z dnia. No ja nie wiem, czy to dobry przykład, chciałabym taki kontrastujący podać. No na przykład wyliczasz sobie, niech będzie tak jak ja, jesteś trójką z całości, a jesteś na przykład siódemką z dnia. I uważam, że te dwie wibracje są najważniejsze dla człowieka, czyli ogólna ta droga życia, wszystkie liczby z waszej daty urodzenia, to jest punkt wyjścia, a na nią... Boże, a kto tam w tym lesie? Pięciu chłopa. Boże, weź się wyszczyj.
Nie wiem, gdzie ja w ogóle znowu przyjechałam, w jakie pole. A co oni tam robią pod tym drzewem? Raz, dwa, trzy. Jakiś rosły chłopo, sześciu. Jeden bez podkoszulki zakłada. I załóżmy, że jesteście, no tak jak ja, no trójką z całości. Oczywiście na to się składa wiele jeszcze podliczb, to nie musicie być taką samą osobą jak ja, bo ja będę pewnie inną z miesiąca, mam inne wyzwania, inne cele życiowe, inne podliczby, etc., etc., mnożyć, ale po prostu pokrótce. Jesteście trójką z całości, czyli bardzo taką liczbą ekstrawertykiem, ekspresyjnym, takim żywiołowym, wszędzie trójek jest zawsze pełno. Wszędzie jest pełno, one są takie i można powiedzieć, no flirciarskie, nie bójmy się używać tego słowa. Nie ma brzydkich trójek, trójki są zawsze też ładne, to trzeba powiedzieć, czy ona jest tam z dnia, czy z drogi, ktoś ma w ogóle trójkę w dacie urodzenia, trójki są ładne, zresztą to liczby też farciarskie, liczby szczęścia, jak to się mówi. I takie właśnie ekstrawertycy nie mają problemu z komunikowaniem się, odnajdywaniem się wśród ludzi. Mają takie zdolności też aktorskie, dużo jest celebrytów, aktorów, ludzi pracujących w mediach, dużo jest trójek, ale ja jestem siódemką z dnia, więc jakby ludzie mnie widzą jako siódemkę. Generalnie ludzi postrzegamy, widzimy ich takimi, jakimi są z dnia. Więc na przykład ja jako siódemka, siódemka jest liczbą taką znowu introwertyczną, czyli zupełnym przeciwieństwem trójki. Lubi się tak zamykać w sobie, alienować, czego mamy przykład, bo ja muszę mieć ten czas dla siebie, muszę być, Boże, ile jest baterii? Się rozgadam i będę miała znowu wkurwa, że to, nie wiem, że to się skończyło. I takim jest introwertykiem i lubi przebywać sama, analityczna, wrażliwa, można jej na pewno zaufać. Siódemki są takie, że to, co im powiesz, to gdzieś trzymają w sobie. No na to składa się też, mówię, wiele liczb, to tak, ale ogólnie. I co? I te liczby dwie nie współgrają jakby ze sobą. Jest zawsze taki dysonans, taka rozbieżność, tak? Jedna wibracja raz jest taka właśnie otwarta, raz zamknięta w sobie, co jest też ciekawe bardzo, tak? Co jest ciekawe, ja lubię swoją datę urodzenia, lubię, wiem, jakie mam cele, jakie mam wyzwania, gdzieś to mam wszystko przeanalizowane. Lubię swoją wibrację, uważam, że mam dużo szczęścia w życiu i dziękuję Bogu, że tak mi się ułożyło, że moja dusza w tym wcieleniu ma takie, a nie inne liczby, które gdzieś tam mają odzwierciedlenie w moim życiu. I ja jestem szczęśliwa. A to, że jestem zmienna, to właśnie raz mam wkurwę, raz zadowolona, to gdzieś wypływa właśnie z mojej też daty urodzenia. Ale ja zawsze się zregeneruję. Mam tam gdzieś ósemkę i też się postawię zawsze jak Feniks z popiołu. Otrząsnę się, szybko się otrząsnę. Wiadomo, że są różne traumy w życiu, wszystkich nie przeszłam. Po jednej traumie otrząśniesz się szybciej, po jednej traumie otrząśniesz się wolniej, ale generalnie powstaje jak Feniks z popiołu, bo ja dzięki tej trójce z drogi życia wiem, że sobie poradzę, wiem, że będzie dobrze. Mimo tam chwilowych jakichś wzlotów i upadków. No ale do czego zmierzam? Żebyście się nie przywiązywali, kochani, do tej jednej liczby właśnie ze wszystkich Do tej cyfry, czy liczby, zależy co wam wyjdzie, bo cyfra składa się z dwóch, czyli na przykład, może jeszcze tak, po zsumowaniu można być jedynką, dwójką, trójką i tak dalej do dziewiątki. I tutaj wszystko redukujemy. Jeśli wyjdzie wam na przykład jedenastka, to tego nie redukujemy. Nie redukujemy 22, nie redukujemy 44, bo to są tak zwane liczby mistrzowskie i ich się nie redukuje. One mają też jakby wybraną, znaczy jakby mają nałożone na siebie gdzieś tam do przeżycia też z moich obserwacji jakieś takie wyższe lekcje większe, bo to jest taka dusza, która musi więcej doświadczyć niż inni, ponieważ wie więcej i musi wiele doświadczyć, żeby ewaluować i doświadczać. A sobie poradzi na pewno. Musi zaznać wszystkich, wszystkich emocji. Generalnie jedenastka musi. No ale dobra, no to tutaj nie redukujecie w 11, 22 i 44, a w innych redukujecie. I nie sugerujcie się właśnie tylko tą liczbą z drogi życia, bo ona jest oczywiście najważniejsza, to jest wasz potencjał, kierunek w życiu, ale na nią składa się właśnie, ważny jest dzień, również miesiąc i rok. To nie jest tak, że nie, ale dla mnie najważniejsza jest ta liczba z całości, a na nią światło rzuca ta liczba z dnia. Czyli to, jakimi widzą nas ludzie. I one, te dwie wibracje zawsze się gdzieś tam przeplatają, zazębiają. Fajnie, jak są kompatybilne i gdzieś współgrają, na przykład jedynka z ósemką, jedynka na przykład z całością ósemką dnia, ona zawsze będzie się gdzieś tam w biznesach realizować, swoje cele realizować, jest takim liderem, taka prąca do przodu, prąca, nie wiem. Może teraz wycieczka rowerowa, tłum. Bachorów 6 i chyba więcej, no nieważne. Nie no, śmieję się, że nie bachorów, dzieci. Kocham dzieci. Ale to dobre. I co? I jest właśnie liderem. Jedynka jest liderem. Prze do przodu po prostu stawia sobie cele, realizuje je. Jeszcze jak ma ósemkę z dnia, no to wszystko jest po prostu zajebiście. No to ona sobie leci do przodu po celach, jakie sobie wyznaczy i na pewno jest jakimś prezesem, dyrektorem. Chyba że ma jakieś inne podliczby, gdzieś tam liczby, które gdzieś tam jej przeszkadzają, ale generalnie realizuje się na takich właśnie wysokich stanowiskach. Generalnie ósemka w ogóle z dnia, czy ósemka z całości, no to jest człowiek, który nie opierdala się w tym, co ma po prostu do przekazania. Ona wali prosto z mostu i ona nie patrzy na to, co ktoś pomyśli. Dlatego ludzie ją kochają albo nienawidzą, bo ona jest po prostu szczera i sprawiedliwa. Ona jak myśli, to tak powie, a to, że ciebie to urazi, no to już człowieku jest twoja sprawa. Jak jesteś wrażliwy, no to się bujaj, tak? To mnie to jakby nie interesuje. Ósemka po prostu wywali. Ja lubię ósemki za tą ich szczerość. Za tą ich szczerość, bo wiem, że to wypływa z tego, że one tak faktycznie myślą. One nie chcą ci zrobić źle, one nie chcą jakby czegoś złego ci powiedzieć w takim, że to wynika z jakiejś ich zawiści, tylko z jakby prawdy, która w nich jest. To tak pokrótce.
Dwójeczka to co? Znowu dwójeczka to taka jest, to jest wrażliwiec. To jest wrażliwiec, który no, za bardzo tam w siebie nie wierzy, on funkcjonuje bardziej w parze, on lubi mieć kogoś z boku, ta osoba no lubi, jak ktoś jest. Sama raczej tak przez życie gdzieś tam nie idzie. Zależy, mówię, jakie jeszcze ma tam gdzieś obok inne wibracje, bo może mieć to też takie podzielne, na przykład może być jedynką z całości, a dwójką z dnia. Więc jakby tu jest jak torpeda i ma cele i też jest taka, że jest takim liderem, a dwójka może ją gdzieś tam trochę hamować, ta niewiara w siebie. Trzeba ją dowartościowywać często, trzeba gdzieś te jej kompleksy, no, chwalić ją, tak? Musi być dowartościowana. Trójka, to już pokrótce wspomniałam, to taki gwiazdor i celebryta, i taki śmieszek, i taka bardzo pozytywna osoba, tak? Czwórka, no to co, jeśli masz czwórkę w dacie urodzenia, przeważnie z tych wszystkich liczb, jak jest złożona, tudzież swojego klucza karmicznego, czyli klucz karmiczny jest po dodaniu dnia i miesiąca, i tutaj redukujecie, jak wyjdzie wam na przykład, no co tu dużo mówić, czwórka wyjdzie, jak na przykład jest 1 i 2, czyli trójka na przykład z dnia i jedynka z miesiąca, to ma czwórkę z klucza wcielenia, czyli to, co ma do przerobienia w życiu, czyli jej karmą jest praca. Pokrótce. Ona będzie w życiu zapierdalać, to jest po prostu jej karma. Zresztą jak ma czwórkę z dnia, też będzie zapierdzielać, dla niej będzie najistotniejsza praca. Czwórka z całości tak samo. Zresztą czwórka to jest, mówię, praca, praca, jeszcze raz praca. Praca, praca, jeszcze raz praca. Boże, nie wiem, czy kurwa było logo widać, czy nie, no ja pierdolę. Ale muszę naładować.